Cześć kochani, a dzisiaj przygotowałam dla Was masę niespodzianek prosto z Tigera. To mój pierwszy raz, kiedy otworzę boksy surprise. No i kochani, dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy chcecie, aby wkrótce pojawiło ich się jeszcze więcej u mnie na kanale. A tymczasem zabieramy się za otwieranie aż pięciu niespodzianek. Jestem mega, mega ciekawa, co skrywa się w środku i powiem Wam nawet, że jestem trochę podekscytowana. E, trochę zajrzałam już tutaj przez tę dziurkę. Wy chyba też widzicie, że tam jest coś mega, mega kolorowego. W takim razie zaczynamy. Tutaj z tyłu musimy sobie odgiąć to. Tadam, tadam, co tam będzie w środku? Ja już wkładam rękę. O, no dobra, są chyba dwie rzeczy albo trzy. Pierwsza z nich dosyć ciężka, kolorowa i duża. Czy to jest tabliczka mnożenia? Albo jakieś takie fajne klocki? No i tak się prezentuje ta super tęczowa układanka. Zobaczcie, klocuszki możemy wyciągnąć, możemy je nawet wszystkie wysypać. No i się pobawić, układać od najmniejszego do największego. No i z powrotem wkładać je również tutaj do środka. Mam nadzieję, że trafię również na coś fajnego. W końcu aż mam pięć boksów do otworzenia. O, ale super! Zobaczcie na to. To są po prostu kolorowe kredki. Przygotowałam sobie kartkę i robimy test na żywo. Wzięłam sobie tutaj kilka kredek i zobaczcie. O, ale pięknie! Zobaczcie, jaki fajny efekt tęczowy. Ale super! No i muszę przyznać, że te kredki to naprawdę świetny pomysł. Zobaczcie, rysują idealnie, kolory są bardzo intensywne. W pierwszej niespodziance były tylko dwie rzeczy. Zobaczcie, boks już jest pusty w środku, więc odkładam to i sięgam po kolejną niespodziankę. Z tego co widzę, tutaj chyba będą okulary, czyli chyba coś dla mnie. Zajrzyjmy zatem do środka. Ja tutaj delikatnie to odklejam. Tadam, tadam, tadam. O wow, słuchajcie, faktycznie są okulary. I nawet dwie pary okularów. Pierwsze z nich są takie e, różowo-fioletowe. Tak się prezentują już na mnie. Zobaczcie, jakie są gigantyczne i przyznam szczerze, że są bardzo, ale to bardzo ciemne. To są okulary numer jeden, a to są okulary numer dwa. No spójrzcie na to! To wygląda w ogóle jak jajka wielkanocne. Zatem uwaga, uwaga, szybka zmiana. Tadam, tadam. I co? Jak Wam się teraz podoba? Box podoba mi się najbardziej. Losuję kolejną rzecz. Coś malutkiego. O rany, znowu z takim zajączkiem jakby wielkanocnym już. To jest zestaw spinek i gumek do włosów. Czas teraz na ostatnią rzecz, która jest najcięższa i chyba największa w tym pudełku. Nie uwierzycie. To jest zestaw czterech świeczuszek, które wyglądają jak kurczaczki w czterech różnych kolorach. Szybciutko przechodzimy do boksa numer trzy. No i tutaj widzę zupełnie jakąś inną niespodziankę, coś czego jeszcze nie miałam. W takim razie otwieramy delikatnie. Nie chcę tego podrzeć, chcę, żeby były piękne w całości. Tadam, tadam i zajrzyjcie razem ze mną do środka. O, ile tam się kryje niespodzianek! O wow! Wyciągnę najpierw tę największą.
Cóż to takiego? Trafiłam na jakieś fajne takie holo paczki na słodycze. Dodatkowo one tutaj jeszcze mają jakieś godziny, więc możemy zrobić jakieś wspólne odliczanie. Zaglądamy dalej, losuję. Znowu coś takiego płaskiego i cienkiego. O, jak słodko, zestaw naklejek, ale te będą musiały poczekać na przyszły rok, bo to są Mikołajki z jakimiś prezencikami. Czas na niespodziankę numer trzy, bo tam w środku są aż cztery niespodzianki. E, znowu coś takiego schowanego. Czy to jest kartka albo jakieś życzenia noworoczne? Słuchajcie, wyciągam, jest koperta i faktycznie mamy tutaj kieliszek jakby z szampanem, napis Happy New Year. No i w środku możemy wypisać życzenia. Mega szczęśliwe są te pudełka. Ja teraz wyciągam ostatnią rzecz. Zobaczcie, w środku jest już, jest już pusto, więc odkładam to. I co ja tutaj mam? E, to jest, słuchajcie, coś, co możemy podłączyć pod nasz telefon. To jest wiatraczek do telefonu komórkowego. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda. Ale czadowy, zobaczcie, taki czarny, no i spróbuję go podłączyć. Ja mam już po mój telefon, teraz muszę tylko przygotować to urządzenie, więc wciskamy tutaj tą końcówkę i uwaga, uwaga, wkładamy to tutaj i, i nic. Nie działa! Słuchajcie, wiatraczek powinien się kręcić. Idealny byłby na jakieś upały, na przykład latem, w czerwcu albo w lipcu. No ale niestety, może powinnam mieć bardziej naładowany telefon? Nie wiem, nie mam pojęcia. Jeżeli wy znacie odpowiedź, napiszcie mi to koniecznie na dole w komentarzu. To pędzimy dalej i szukamy kolejnych fajnych niespodzianek. Tym razem mamy box numer cztery. I znowu tutaj widzę jakieś fajne rzeczy i o, coś słodkiego, różowego z serduszkiem. O wow, co to może być? Może coś na walentynki już. Bo z tego co widać, to tutaj na różne okazje są te rzeczy. Nigdy nie wiadomo, na co trafimy. W końcu to jest wielka niespodzianka, tak jak jest napisane. Tadam, tadam. Ja najpierw zajrzę. Ulala, słuchajcie, tutaj mamy tylko dwie rzeczy, w tym jedna jest bardzo duża. Zobaczcie, tak się prezentuje. Sięgnę najpierw tę mniejszą, ale ciężką, przepiękną, zobaczcie. E, to jest takie serduszko. Czy to są karty? O rany, muszę zobaczyć. O, karty do gry w kształcie serca! O rany! Ale przepięknie. I zobaczcie, na samym początku mamy asa. Zobaczcie, jak one przepięknie wyglądają. Prawdziwa talia kart. Mamy wszystkie kolory, wszystkie znaki. Zobaczcie, jest czerwony, yy, różowy, tutaj jeszcze jest niebieski i zielony. Wygląda to przepięknie. Nie wiem, jakby się dało z tego zrobić taki wachlarzyk, chociaż da radę, więc rozgrywka w karty w kształcie serca może się odbyć. Słuchajcie, z kimś ukochanym, z przyjaciółką albo nawet z rodzicami. Z powrotem możemy to schować do pudełka i po prostu zamknąć. I teraz czas na drugą i ostatnią niespodziankę z tego boksa. Wyciągam, zobaczcie, jest pusto. Było mniej niespodzianek, ale były naprawdę duże.
Cóż my tutaj mamy? Jakieś takie cukierki. Ja przeczytam szybko z tyłu. Są to rolki z konfetti, przecinek ciche. Więc chyba nic nie będzie wybuchać, nie będzie tutaj żadnego dźwięku. Faktycznie ich jest tutaj dosyć sporo w środku. Wyciągnę sobie jedną taką. Tadam! Zobaczcie, jaki słodki cukierek. Czy to trzeba rozerwać po prostu, żeby wypadło nam konfetti? Spróbujmy zatem. Chwycę w ten oto sposób. Muszę użyć nieco więcej siły i uwaga! Aha, no dobra, no jest, jest trochę konfetti, ale czy to tak ładnie wypada? Nie wiem, myślałam, że to jakoś bardziej wystrzeli. Konfetti e, czarno-złote. Niestety, kochani, zobaczcie, zbliżamy się już do końca. Został mi już tylko jeden boks, który, uwaga, uwaga, mam schowany tutaj za mną. O, z tej strony, więc sobie go sięgnę. No dobra, czas na ostatnią niespodziankę. I co ja tam widzę w środku? Mogę troszeczkę podejrzeć. Chyba znowu kredki będą, ale nie jestem pewna. Ostatnia niespodzianka, a Wy koniecznie piszcie na dole w komentarzu, czy chcecie więcej tych boksów z Tigera. Ja z wielką ochotą je otworzę. Dobra, cóż my tutaj mamy? Okej, ja już wiem, ile jest niespodzianek. Najpierw sobie wylosuję niespodziankę numer jeden. I mamy tutaj faktycznie kredki i to są te same, które miałam wcześniej, więc trafiłam na pierwszą powtórkę. No i Wam już nie będę pokazywać tych kredek, bo już zrobiliśmy ich test. O rany. Uuu, ja trafiłam tam na coś miękkiego. Co to jest? Jakiś gniotek? Dobra, wyciągam to. O rany, faktycznie! Mięciutkie jak taka piłeczka. <gasps> Zobaczcie, co się dzieje, gdy to naciśniemy. A, to wygląda, jakby on miał y, gumę balonową w buzi i po prostu nadmuchał wielkiego balona. Mięciutkie, do rozciągania, mega fajna zabawka. Możecie nawet ją rzucić swojemu zwierzakowi, też na pewno się pobawi. Żółciutkie, wygląda jak takie żółtko od jajka. Wyciągam już ostatnią, trzecią niespodziankę. Tadam, pudełeczko już jest puste, a ja tutaj trafiłam na taśmę. To jest chyba jakaś taśma prezentowa, wstążka ozdobna dokładnie. Słuchajcie, wygląda przepięknie, ma przepiękne kolory, idealna właśnie do zawinięcia jakiegoś prezentu, jeżeli się gdzieś wybieracie. Nie tylko na święta, ale na przykład na urodziny, na jakieś przyjęcie fajne, to tym możecie związać swój prezent. Skończyłam zabawę na dzisiaj, boksy są puste, nic już w środku się nie znajduje, ale na koniec jeszcze zrobiłem sobie mały ranking i pokażę Wam moje ulubione dzisiejsze niespodzianki. Numer jeden to są te romantyczne i przepiękne karty do gry. Jestem w nich po prostu zakochana. No zobaczcie, ta talia wygląda przepięknie. Z tyłu po prostu mamy serduszka. Numer dwa to te super stylowe okulary, które już czekają na lato i na jakieś słoneczne dni. I numer trzy to są te super fajne kredki. Mi akurat trafiły się dwa zestawy, więc ich mam aż podwójnie.
Ale super, bo ja bardzo lubię rysować i na pewno te kredki się u mnie nie zmarnują. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną dzisiaj, kochani. Ja bawiłam się świetnie i liczę na to, że Wy również. Napiszcie, czy chcecie kolejne takie boksy z Tigera, bo ja z wielką ochotą je jeszcze otworzę i może pojawią się u mnie jeszcze takie duże boksy. A jeżeli chcecie ich jeszcze więcej, to wpadajcie na Mega Dyskont, bo wiem, że Iza również będzie je otwierać i sama jestem ciekawa, co ona tam trafi w środku. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!